Dzisiaj, czyli ósmego czerwca, znajdujemy się w osadzie Wierszalin. Jak sami możecie zerknąć, rozpoczęliśmy dzisiejsze działania a z koncertem chóru akademickiego Uniwersytetu w Białymstoku, a naprzemiennie z wykonaniami Adama Struga. A następnie czeka nas spacer z Cecylią Bach-Szczawińską, spacer historyczny śladami Ili, a następnie ognisko i mam nadzieję, że rozmowy o tym, jak kiedyś wyglądał Wierszalin, o tym, jak jest teraz i co może powstać w Wierszalinie, czy w osadzie Wierszalin. Wydaje mi się, że warto przyjechać z paru powodów. Po prostu jednym z najważniejszych to jest to piękne miejsce, w którym człowiek no, po prostu łapie, czy łapie, następuje brak kontaktu z cywilizacją, ogólnie rzecz biorąc. Jest to osada, gdzie nie ma wokół żadnych zabudowań, nie ma żadnej infrastruktury, nie ma restauracji. Zasięg co prawda jest telefoniczny, ale ogólnie rzecz biorąc można tutaj się wyciszyć i nie tak, że wpaść na pięć dziesięć minut, ale tak w ciągu paru godzin, prawda, złapać taki oddech. I to jest, wydaje mi się, że w tych czasach dosyć potrzebne dla ludzi, szczególnie tych żyjących w miastach.
Nadleśnictwo Kryniki gospodaruje turystycznymi takimi perełkami, które tak naprawdę nie są odkryte aktualnie. No jest na pewno słynny już na całą Polskę Poczopek, czyli Silwarium. Teraz próbujemy się skupić na tym naszym kochanym Wierszalinie. To jest taka osada, e, gdzie tak naprawdę niewiele osób tutaj dociera i niewiele osób o niej wie. Więc próbujemy otworzyć taką osadę. Może to nie powiedzmy szczerze punktu e, niereligijnego, a bardziej takiego artystyczno-kulturowego. Chcemy stworzyć miejsce turystyczne, gdzie będzie e, można poczuć historię w naturze.
Konie wzica, wzica mleczowego, a niech on się przeluje, gusieńca wziętego mój Bożeż mój Boże, skróć życia mojego, albo niego powróć, kochania mojego, mój Boże, mój Boże, skróć życia mojego, albo niego powróć, kochania mojego.